Witam Państwa po długim weekendzie. Jak zwykle rynek budowlany trochę przez taki tydzień przysiada, ale na szczęście w tym roku jakiegoś takiego dużego spadku koniunktury nie było. Trochę firm zrobiło sobie też urlopy, zwłaszcza te mniejsze firmy. Część jednak cały czas pracowała. Dzisiaj oprócz wiadomości z rynku powiemy także o cenach usług budowlanych. Ten temat poruszaliśmy pod koniec kwietnia. Warto teraz do niego wrócić, dlatego że w połowie czerwca, już właściwie w tym tygodniu przedweekendowym, zaczęły wyraźnie rosnąć ceny usług. Jest to taka też odpowiedź firm na rosnące koszty pracy i wzrost cen paliw. Zapraszamy. W tygodniu długiego weekendu koniunktura była w budownictwie dość stabilna. To dobrze, że nie została osłabiona ta koniunktura, jak to zwykle bywa przy długich weekendach. Spadek koniunktury był raczej niewielki. Natomiast szczególnie pogorszyła się koniunktura w ostatnim tygodniu na tynki i ocieplenia. Jednak w takim wymiarze, w takim pełnym rozrachunku w czerwcu to są branże, które ten udział dotychczas powiększały. Szczególnie branża tynkarska, która wraz z brukarską mają największy wzrost inwestycji w swoich kategoriach. Coraz większy udział w rynku ma także branża wykończeniowa, która wchodzi na szczyt zamówień w tym roku. Największy rynek budowlany mamy w województwach mazowieckim, małopolskim, śląskim i dolnośląskim. Razem to niemal 50% wszystkich nowych inwestycji. Najmniejszy rynek mamy w województwach opolskim i świętokrzyskim. Niestety w budownictwie znacznie rosną w czerwcu koszty, a z tego też powodu ceny usług. Rosną zarobki, bo nie ma ludzi do pracy, a naciski płacowe są bardzo duże. Także wysokie ceny paliw powiększają koszty działalności. Firmy budowlane podnoszą więc ceny już szybciej niż na początku czerwca.
To niestety nie sprzyja rozwojowi budownictwa, bo jest ono już znacząco droższe niż w ubiegłym miesiącu. Coraz gorsze dane płyną także z handlu budowlanego, co może wskazywać na koniec szczytu sezonu budowlanego. Zazwyczaj ten szczyt utrzymywał się do połowy lipca, no oby trwał jak najdłużej. W tym roku niestety za prawdziwy szczyt powinniśmy przyjąć luty, bo to w tym miesiącu było najwięcej zamówień od początku roku w takim rozliczeniu miesięcznym. W tygodniu z długim weekendem spadła liczba dostępnych firm budowlanych, ale to właśnie ten wyjątkowy tydzień spowodował wycofanie się z rynku zwłaszcza bardzo małych firm. Wielu właścicielom, zwłaszcza takich firm jednoosobowych, czy nawet tam dwuosobowych, malutkich brygad, ciągle wydaje się, że to oni nadal rozdają karty, decydują, czy kiedy będą pracować, czy nie będą pracować. Jeszcze trochę się zachowują tak, jakby trwał taki boom budowlany jak w ubiegłym roku. Tymczasem ta gra rynkowa się zaostrza, jest coraz więcej firm bez jakiegokolwiek marketingu, reklamy. No i oni zaczynają powoli cierpieć na brak zleceń, bo na rynku jest ich wyraźnie mniej niż w ubiegłych latach. W czerwcu ta grupa, z tego co widzimy, no powiększa się. Z uwagi na to, że wzrost cen materiałów budowlanych bardzo szybki w tym miesiącu, największy chyba od początku roku, zanotowaliśmy w naszym koszyku wzrost cen średni materiałów budowlanych o 2,64%. Takiego wzrostu jeszcze nie było. To też spowodowało, że w połowie czerwca znowuż rosną ceny usług budowlanych, mimo że początek czerwca wskazywał na lekkie spowolnienie tego wzrostu. Jak popatrzymy w naszej tabeli, w czerwcu szykuje się wzrost w granicach 1,3%. Sądzimy, że będzie ten wzrost cen usług budowlanych większy lub podobny jak w maju. W maju było to 1,5%. Także to, że cieszyliśmy się na początku czerwca, że jednak te ceny nie będą tak szybko rosły, rosną. No, głównym powodem wzrostu cen jest bardzo duży nacisk na pracę, na płace, ponieważ no, brakuje pracowników, firmy przed wakacjami mają tak duże naciski na płace, że no te płace podnoszą i płacami też próbują przyciągnąć czy podkupić ludzi z innych firm. To jakby nakręca też tą spiralę wzrostu płac. No, koszty trzeba zniwelować niestety wyższymi cenami. Swoją robotę robią także dość wysokie już ceny paliw, można powiedzieć bardzo wysokie i one niestety no, na razie jakoś niewiele tam spadają. Utrzymują się bardzo wysokie ceny benzyny, no ropy troszeczkę niższe, no ale tak czy inaczej koszt transportu w firmach budowlanych i koszt operacji maszynami znacznie wzrósł. Najszybciej rosną jak zwykle ceny prac wykończeniowych. Mówimy jak zwykle, bo niestety w sezonie, czy w takim szczycie sezonu, no, prace wykończeniowe z reguły bardzo mocno drożeją. Z tego też powodu, że to jest duży rynek. W tej chwili, jak się okazuje, niemal 20% nowych inwestycji to są inwestycje wykończeniowe. Jak widzimy w naszej tabeli, rosną w czerwcu niemal wszystkie ceny prac wykończeniowych. Najszybciej oczywiście proste prace. No jest to dla nas zawsze jakiś fenomen, chociaż widzimy, gdzie jest podłoże. Po prostu najszybciej rośnie koszt pracy takiej niewykwalifikowanej. Niestety ludzi nie ma i firmy muszą te płace podnosić. A jak je podnoszą, no to wiadomo, że wraz z nimi idą wyższe ceny usług. Bardzo też w czerwcu więc podrożało malowanie, montaż płyt GK, wykonanie gładzi oraz montaż paneli podłogowych. Natomiast no, nie widać, żeby jakiekolwiek ceny tutaj rosły dużo wolniej. Wykończeniówka generalnie drożeje według naszego wskaźnika około 2%. Myślę, że ten wskaźnik do końca czerwca będzie przekroczony jeszcze o kilka dziesiątych procenta.
Jeśli chodzi o ciężkie roboty budowlane, tutaj ten wzrost cen nie jest tak duży, no ale też w połowie czerwca uległ przyspieszeniu. Zakładamy, że ceny w ciężkim budownictwie wzrosną o ponad 1%, ale widać, że szczególnie rosną w tej chwili ceny tynkowania maszynowego, stolarki budowlanej, wszystkie praktycznie prace instalacyjne z wyjątkiem elektrycznych. Więc też to nie jest tak, że wszystkie branże mają ten wzrost umiarkowany. Niektóre te ceny podnoszą wyżej. Widać też w ostatnich umowach, że firmy dekarskie również podnoszą ceny. Na początku czerwca wyglądało to na jakiś większy spadek, było więcej opustów. W tej chwili tego już nie ma. Firmy twardo trzymają się coraz wyższych cen. W terenie najszybciej rosną w tej chwili ceny robót ziemnych, czyli wszystkich prac maszynowych. Tutaj wzrost cen przekracza już 2% i pewnie jeszcze też parę dziesiątych procent będzie wyższy na koniec czerwca. Wszystkie branże, które obserwujemy w tej grupie prac zewnętrznych, no z wyjątkiem może tej grupy branży ogrodzeniowej, wszystkie podnoszą ceny i to zdecydowanie. Także wszystkie firmy ogrodowe, które zajmują się projektowaniem i organizowaniem ogrodów. Finalnie rosną też koszty budowy domu. Można trochę też przypisać ten wzrost kosztów w ogóle do budowy budynków kubaturowych. Widać, że stany surowe rosną o przynajmniej 2%, stany deweloperskie wykończone 2,2%. Myślę, że też tutaj będzie to trochę wyżej, zwłaszcza jeśli chodzi o stany wykończone, dlatego że bardzo drożeją usługi wykończeniowe. I od razu sięgnijmy do naszej rocznej prognozy. Jak widać, ceny materiałów budowlanych w tym roku mogą wzrosnąć nawet o 26%. Jeśli chodzi o usługi budowlane, będzie to około 16%, być może nawet 17%. Koszt budowy budynków podrożeje, więc prawie o 23%. Jest to najmniej korzystna dla inwestorów prognoza, jaką tutaj wyliczyliśmy. No, miejmy nadzieję, że w drugiej połowie roku troszeczkę ta inflacja zacznie opadać albo przynajmniej się zatrzyma i już dalszego takiego prognozowanego wzrostu nie będzie. No na razie wygląda to na podwyżki kosztów budowy co najmniej grubo przekraczającym zakładaną inflację. I na koniec jeszcze nasz wykres pokazujący kształtowanie się rosnących cen od stycznia, czyli od początku roku. Nie mamy jeszcze tutaj czerwca, ale można spokojnie założyć, że ta krzywa będzie co najmniej tak rosnąca jak w maju. Będzie więc to już wzrost cen usług no, przekraczający spokojnie 7% za pierwsze półrocze. No ale tutaj na razie nie widzimy jakiegoś spowolnienia wzrostu cen usług, wobec tego no, spodziewajmy się najgorszego. Jak widać, jeszcze w maju można było mówić o pewnej stabilizacji cenowej. Dzisiaj już o tym nie mówimy. GUS także podaje o trochę niższym wzroście cen w maju, ale w czerwcu już niestety tak nie będzie. Myślę, że ceny rosną nie tylko w budownictwie. To jest głównie wynik znacznego wzrostu kosztów paliw, no i też nacisków płacowych. One występują zwłaszcza przed okresem też urlopowym, także no niestety musimy się z tym pogodzić. Sądzimy, że te ceny, które pokazaliśmy, one jeszcze do końca czerwca niestety wzrosną. Ale o tym już powiemy za tydzień. Do zobaczenia w takim razie w przyszłym tygodniu.